Marek Różański, współwłaściciel papugarni Carmen. Jest nowo otwarta papugarnia, od wczoraj jest otwarta. No, dwa dni działamy, tak? Dzisiaj drugi dzień.
Ile ptaków tutaj spotkamy? Może jakie rasy, jakie gatunki?
Około stu sztuk jest ptaków, gatunków jest około trzydziestu pięciu.
I które są tymi najbardziej popularnymi, które rozpoznamy tak na pierwszy rzut oka?
No na pewno ary rozpoznamy, tak? Które są największe. Mamy ich pięć sztuk. Y, mamy również żako, taki. Mamy również arę tutaj malutką, proszę bardzo. Właśnie się domaga jedzenia. Y, mamy rudosterki, mamy amazonki. No jest mnóstwo tutaj ptaszków, tak? Mamy mnichy nizinne, niebieskie, zielone, białe i żółte.
A ptaki robią coś specjalnego? Może z niektórymi porozmawiamy?
Możemy porozmawiać, tylko to wszystko zależy od nich. Mówią kilka słów, no nie mówią zdaniami, tak? Mówią kilka słów, dzień dobry, do widzenia. Niektóre mówią po niemiecku, bo są z Austrii. To można powiedzieć. No robią jakieś sztuczki, chcą się bawić, bo są młode, mają od sześciu miesięcy do trzech lat. Mniej więcej to tak wygląda. No można się z nim pobawić, tu jest właśnie pani, o. Można się zintegrować z nimi, a więc pogłaskać, przytulić, dać zjeść.
Codziennie możemy Was odwiedzać?
Tak, codziennie od godziny dziesiątej do osiemnastej, w weekendy od godziny dziesiątej do dziewiętnastej. Oczywiście, no wiadomo, jeżeli będą klienci, no to zostajemy dłużej, nie ma żadnego problemu.
Aha.